Oto jak można zatrzymać starzenie się. W roku 2009 amerykański rybak złowił 20-funtowego homara, który miał co najmniej 140 lat. Obecnie większość homarów nie żyje tak długo, głównie z powodu zewnętrznych zagrożeń, takich jak drapieżniki i rybołówstwo. Ale być może homary znają sekret biologicznej nieśmiertelności, a sekret tkwi w ich telomerach. Telomery to ochronne czapeczki naszych chromosomów, struktur, w których przechowywane są nasze geny. U ludzi telomery skracają się, co powoduje starzenie się. Homary mają enzym telomerazę, który zapobiega skracaniu się ich telomerów. Dlatego potencjalnie mogą żyć wiecznie. My również produkujemy telomerazę, ale w znacznie mniejszych ilościach. Ale oto, co jest interesujące. W roku 2013 laureatka Nagrody Nobla, dr Elizabeth Blackburn, przeprowadziła badanie, w którym 47 kobiet poproszono o wykonywanie jednej prostej czynności przez 8 tygodni. I po tych 8 tygodniach nie tylko wzrosła u nich ilość telomerazy, ale również telomery stały się znacznie dłuższe. Wszystko, co robiły, to medytacja. To oznacza, że możemy spowolnić, a nawet cofnąć proces starzenia się za pomocą samej medytacji. Zmieniając swoje myślenie, działania i uczucia oraz robiąc codzienne przerwy, możemy zmienić swoją biologię i przeznaczenie. Jeśli homar może to zrobić, to dlaczego nie ty? Zapraszam Was do społeczności na WhatsApp o nazwie Klub 1%, w której można się rozwijać i spotykać ludzi o wspólnych zainteresowaniach.